To jest nowy pewniak na maturę dwa tysiące dwudziestego piątego z matmy. W tym zadaniu mamy policzyć miejsce zerowe jakiejś funkcji, która jest określona za pomocą takiej klamerki. Jeżeli mamy taką funkcję, to to oznacza tylko i wyłącznie tyle, że ta funkcja przyjmuje taki wzór, jeżeli x są mniejsze bądź równe od dwóch, a jeżeli x będą większe od dwóch, to przechodzimy na taką funkcję. I żeby policzyć jej miejsce zerowe, to standardowo przyrównujemy wzór funkcji do zera, ale w tym wypadku mamy dwa wzory, więc dwa wzory sobie przyrównamy do zera. No a więc przyrównujemy sobie ten pierwszy wzór funkcji do zera, czyli byśmy mieli, że dwa x minus sześć to jest dokładnie zero. W takim razie tą minus szóstkę wywalamy na prawo, po tej stronie będzie odwrotnie plus sześć. W takim razie byśmy mieli, że dwa x to się równa sześć, dzielimy sobie obustronnie przez dwa, żeby się pozbyć tej dwójki, która stoi przy x, i wtedy nam wyjdzie, że x jest równy sześć podzielone na dwa to będzie dokładnie trzy. I teraz czy jest to miejsce zerowe? Zobaczmy jedną rzecz, że ta trójka nie spełnia nam tego warunku, gdzie ta funkcja była określona, bo my liczyliśmy sobie z tego dokładnie wzoru, ale ten wzór działa tylko gdy x są mniejsze bądź równe od dwóch. Trójka nie jest mniejsza bądź równa od dwóch, więc to nie będzie miejscem zerowym, to sobie musimy wyrzucić. No to zobaczmy ten drugi wzór, czyli to, co mamy tutaj, x minus cztery. W takim razie byśmy mogli sobie zapisać, że x minus cztery jest równe zero i tak samo jak w poprzednim przypadku tą minus czwórkę wywalamy na prawo, a po prawej będzie plus czwórką. W takim razie mamy, że x jest równe cztery i czy to jest miejsce zerowe? To jest miejsce zerowe, dlatego że zobaczmy, czwórka rzeczywiście spełnia nam ten warunek, że x jest większy od dwóch. W takim razie to jest miejsce zerowe. Mamy tutaj odpowiedź D.